Jak już wiecie, jak już wiemy, w dniu 3 października 2025 roku Sąd Najwyższy, Izba Cywilna podjął uchwałę sygnatura 3 CZP 20/25 dotyczącą sytuacji, w której rodzic sprawujący główną pieczę nad dzieckiem nie zapewnia kontaktów dziecka z drugim rodzicem. W tym także sytuacji, gdy dziecko odmawia kontaktu, czyli mamy do czynienia z alienacją rodzicielską, z celową izolacją dziecka od drugiego rodzica, czy nawet od dziadków tego dziecka z jednej czy drugiej strony. Te kluczowe ustalenia uchwały, nawet jeśli dziecko odmawia spotkań z drugim rodzicem, nie zwalnia to automatycznie rodzica sprawującego główną opiekę nad dzieckiem z obowiązku działania na rzecz realizacji kontaktów. Druga kwestia. Jeżeli postawa dziecka wynika z wpływu rodzica sprawującego główną pieczę lub konfliktu z drugim rodzicem, to fakt, że dziecko nie chce tego kontaktu, nie chroni tego rodzica przed możliwością nałożenia na tego rodzica kary pieniężnej. Kolejna kwestia. Kary finansowe przewidziane są w przepisach m.in. artykuł 598 i artykuł 598.15 i 598.16 Kodeksu Postępowania Cywilnego. W skrócie, najpierw jest zagrożenie nakazaniem zapłaty, a potem jest ten nakaz zapłaty. Praktyczne skutki tej uchwały. Rodzic, który sprawuje pieczę i który utrudnia lub uniemożliwia kontakty z drugim rodzicem bądź z dziadkami, może być zobowiązany do zapłaty określonej sumy pieniężnej na rzecz tego drugiego rodzica. To oznacza, że w postępowaniu o kontakty, jeśli je ustalono orzeczeniem sądowym bądź ugodą, drugi rodzic może wystąpić do sądu opiekuńczego o wniosek o zagrożenie zapłatą, artykuł 598.15 i wniosek o nakazanie zapłaty, jeśli kontakty nadal nie są realizowane. Tutaj mamy do czynienia z artykułem 598 paragraf 16 KPC. Wysokość tej kary zależy od stopnia naruszeń i sytuacji majątkowej zobowiązanego rodzica. Nie ma sztywnej stawki uniwersalnej. Uchwała podkreśla, że odpowiedzialność może zostać nałożona tylko wtedy, gdy rodzic sprawujący pieczę nie podejmuje działań w celu umożliwienia kontaktów. Nie wystarcza sama wola dziecka, aby uniknąć tej sankcji finansowej. Jeżeli natomiast dziecko odmawia kontaktu z przyczyn, za które rodzic sprawujący główną pieczę nie ponosi odpowiedzialności, na przykład jest to autonomiczna decyzja dziecka w oderwaniu od wpływu tego rodzica sprawującego główną opiekę, sytuacja może być inna. Co więcej, chcę się odnieść, jeżeli chodzi o tą uchwałę, chcę się odnieść do możliwości złożenia wniosku o naruszenie dóbr osobistych poprzez zerwanie waszej więzi z dzieckiem, poprzez zerwanie waszej więzi z wnukami.